Państwa i moim gościem w dzisiejszej porannej pobudce do myślenia jest pan premier Tadeusz Mazowiecki. Miło mi pana gościć w naszym studiu. Okazją do tego spotkania jest wczorajsza wizyta w Poznaniu i uczestnictwo w dyskusji, spotkaniu środowisk naukowych miasta Poznania. Ta dyskusja nosiła tytuł Czy sprawy publiczne i pozycję Polski w Unii Europejskiej należy pozostawić populistom? Ale nie sama dyskusja będzie przedmiotem naszej rozmowy. Witam serdecznie w studiu.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu. Bardzo mi miło gościć w waszym radiu.
Bardzo cieszę się z tej wizyty, tym bardziej, że jest ona okazją do tego, aby porozmawiać o kilku istotnych sprawach, które tuż po naszym przystąpieniu do Unii Europejskiej, myślę, zaprzątają świadomość bardzo wielu osób. I jedną z takich spraw jest kwestia związana z Konstytucją Europejską i problemem wartości chrześcijańskich w niej zawartych. Powstała koncepcja, polska propozycja Deklaracji Europejskiej. Powstała między innymi przy udziale pana premiera. Jakie są najistotniejsze zawarte w niej treści?
W tej deklaracji mówimy o źródłach europejskiej tożsamości, mówimy o źródłach judeo-chrześcijańskich, o antycznych źródłach greckich, o prawie rzymskim, o humanizmie, no ale stwierdzamy również, że podstawą czy fundamentem tej tożsamości europejskiej jest tradycja i wartości chrześcijańskie. I także w tej deklaracji mówimy nie tylko o tym, co było w europejskiej historii wielkie, ale również to, co było dramatyczne, a w szczególności o dwóch totalizmach, przez które Europa przeszła, ponieważ uważamy, że to rozszerzenie i to przyjęcie traktatu konstytucyjnego no, powinno być takim elementem refleksji i pewnego ducha, że ten traktat powinien mieć, a nie być tylko pewnym regulaminem.
Właśnie, traktat nie powinien być regulaminem, ale wielu ma wątpliwości dotyczące tego, czy tak istotne jest stawianie nacisku na ujęcie tych wartości chrześcijańskich w Konstytucji. Dlaczego to jest tak ważne?
Proszę pani, więc rzeczywiście wartości chrześcijańskie i obecność wartości chrześcijańskich będzie zależeć od nas, od postawy ludzi, a nie od tego, czy one będą wpisane do traktatu, czy nie. Natomiast wydaje się, że jest to istotne z tego przede wszystkim powodu, no, że jakby w tej preambule, czy jeśli się to nie uda w osobnej jakiejś deklaracji, no określona jest pewna tożsamość europejska i przyznawanie tutaj roli chrześcijaństwu w kształtowaniu tej tożsamości jest po prostu wyrazem prawdy historycznej, no a także wyrazem na jakiejś świadomości i z tego punktu widzenia jest to ważne.
Jednym z takich lęków towarzyszących Polakom przy wstąpieniu do Unii Europejskiej jest lęk o to, czy po wstąpieniu do niej zachowamy swoją tożsamość właśnie. Jakie pan premier widzi metody troszczenia się o zachowanie własnej tożsamości i jak pojmować należy naszą polską tożsamość w kontekście przystąpienia do Unii Europejskiej?
Ha, to jest wiele pytań w jednym zawartych. Ja myślę, że zrozumiałe są pewne lęki, bo zawsze spotkanie z szerszym kręgiem, no i przyzwyczajenie się do tego wywołuje pewne lęki i to jest, powiedzmy, naturalne, ale nie są one w moim przekonaniu uzasadnione, że wejście do Unii ma być połączone z utratą naszej tożsamości, bo nie stracili swojej tożsamości Włosi, nie stracili Hiszpanie, nie stracili Irlandczycy, nie stracili Szwedzi, a przecież są to różne bardzo w tej mozaice europejskiej tożsamości, więc nie uważam, że my akurat mamy być słabsi czy gorsi, prawda, i mamy jakoś nie wierzyć w przywiązanie do tych wartości, które polską historię kształtowały. Natomiast jeśli chodzi o to właśnie, co określa polską tożsamość, no ja myślę, że polską tożsamość właśnie określa też od tysiąca lat, przeszło tysiąca lat już w tej chwili, no właśnie to, że polska kultura rozwijała się w orbicie chrześcijańskiej cywilizacji zachodniej, choć i wschodniej, prawda, w pewnym sensie, jak Ojciec Święty mówi, polska kultura właśnie oddychała dwoma płucami, prawda, i z tego punktu widzenia się rozwijała. No, poza tym do tej naszej tożsamości należą nasze doświadczenia historyczne, zarówno te wielkie, pozytywne, kiedy byliśmy jako Rzeczpospolita Obojga Narodów znaczącym bardzo krajem w Europie i właśnie umieliśmy się połączyć z Litwinami i być tym znaczącym krajem, no jak i późniejsza historia upadku Rzeczypospolitej poprzez przede wszystkim rozkład rządu i społeczeństwa szlacheckiego, doprowadzenie do tego, że oczywiście przez apetyty zaborców, prawda, upadku. No i oczywiście wszystkie inne dramatyczne doświadczenia z doświadczeniem drugiej wojny światowej włącznie. Więc to wszystko, a także tych pięćdziesięciu lat ograniczonej, niepełnej suwerenności i systemu totalitarnego. Na początku bardzo, później może zelżonego, ale jednak totalitarnego, gdzie państwo było utożsamiane z partią jedną. Więc te wszystkie doświadczenia nas kształtowały, kształtowały nas na dobre i na złe, prawda? To znaczy kształtowały dobre cechy i kształtowały również nasze wady, prawda? I tego świadomość musimy mieć.
Nie tylko historia Polski, ale i historia Europy naznaczone są wieloma dramatami, wieloma sytuacjami, które są bolesne zarówno dla Polaków, jak i dla innych narodów Europy. Jak pan premier widzi możliwość przejścia nad tymi trudnymi wydarzeniami historycznymi i współdziałania? Na ile jest możliwe zapomnienie o pewnych urazach, wzajemnych krzywdach?
Ja nie wiem, czy to jest problem zapomnienia, czy to jest problem pewnego przezwyciężenia. No, nie można stać na stanowisku, że istnieje jakaś wrogość między narodami, tak, że tak powiem, wrodzona w naturę tych narodów, tych ludów, że jej zupełnie przezwyciężyć nie można.
Mhm.
No, zwłaszcza z chrześcijańskiego punktu widzenia nie można na takim stanowisku stać.
No właśnie, to jest istotne.
Więc dlatego pojednanie między narodami jest bardzo ważną rzeczą. No i choćby właśnie nauka Jana Pawła drugiego, która tak bardzo jest temu pojednaniu poświęcona i temu, żeby narody umiały z sobą współżyć. To nie oznacza zapomnienia o historii, zapomnienia o doświadczeniach historycznych, ale to oznacza nieskazywanie się na tą myśl, że wrogość musi istnieć na zawsze. Ja myślę, że ten proces pojednania na przykład polsko-niemieckiego był i jest bardzo ważny, że pewien proces pojednania polsko-ukraińskiego, a przecież nasza historia była też bardzo bolesna, jest bardzo ważny. Myślę, że nie ma żadnych konfliktów, chociaż też historia miała momenty bolesne polsko-litewskie, prawda, z najnowszej historii. No i wreszcie pojednania polsko-rosyjskiego jest też bardzo ważny między narodami. I po prostu trzeba być na to otwartym. To nie oznacza, powtarzam, zapomnienia o bolesnych doświadczeniach, ale to oznacza to, no, że chce się wierzyć w to i stawiać na to, że narody mogą pokojowo i przyjaźnie z sobą żyć i współdziałać.
I dlatego chyba tak ważną rzeczą jest umieszczenie w preambule do Konstytucji Europejskiej tych wartości chrześcijańskich. Dlatego tak ważna jest nauka Jana Pawła drugiego. I tutaj rodzi się kolejne pytanie, o to mianowicie, bo to jest taka odwieczna dyskusja, czy w historii ważną rolę odgrywają jednostki, czy te wszystkie zmiany, które następują w świadomości i Europy, i Polaków, czy one byłyby możliwe na przykład bez takich postaci jak Jan Paweł drugi czy kardynał Stefan Wyszyński.
No, to jest rzeczywiście ciekawa i ważna dyskusja historyków zawsze na temat roli jednostki w historii. I był taki okres, zwłaszcza jeśli chodzi o naukę marksistowską, historyczną, kiedy uważano, że procesy historyczne są tylko kształtowane przez czynniki materialne, przede wszystkim ekonomiczne, a że rola jednostki jest jakby tylko funkcją tych obiektywnych procesów. Oczywiście, że zwracanie uwagi na obiektywne procesy jest bardzo ważne, ale rola jednostki historii, podobnie jak zresztą rola przypadków historii, różnych przypadków historii, no jest nie do wykluczenia, zwłaszcza, no powtarzam, rola jednostki. A już mówiąc konkretnie, no wie pani, zawsze jest takie pytanie, czy możliwe było, to jest trochę z gdybania, bo zawsze historia jakoś by się rozwijała. Ale zarówno ogromna rola kardynała Stefana Wyszyńskiego, wielkiej postaci Kościoła w Polsce i Kościoła powszechnego, no jak zwłaszcza rola Jana Pawła drugiego, znaczenie tego pontyfikatu, no to, że jest on autorytetem moralnym nie tylko dla katolików i nawet bym powiedział nie tylko dla chrześcijan, ale dla bardzo wielu ludzi. Jednym z naczelnych, najwyższych autorytetów moralnych w dzisiejszym świecie, no już to kształtuje współczesną historię. No i bardzo wiele rzeczy by się nie stało. A w naszej historii najnowszej na pewno rola Jana Pawła drugiego, którego portrety wisiały na Stoczni Gdańskiej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku i dla dziennikarzy zachodnich było to niezrozumiałe, dlaczego strajk robotniczy, a tutaj portrety papieża, prawda? No ale jego rola, począwszy od tych słynnych zdań, niech stąpi duch twój, niech stąpi duch twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, tak mocno podkreślone, prawda? To jego rola w moralnym kształtowaniu świadomości, w podtrzymaniu solidarności poprzez okres stanu wojennego i rola teraz w mówieniu Polakom, że po pierwsze, że mimo wszystkich trudności, no to co powiedział, kiedy był w Sejmie Polskim, że mimo wszystkich trudności trzeba docenić wartość tych przemian, ogromne znaczenie tych przemian i tu powinni się zastanowić ci wszyscy, którzy szargają, powiedzmy, te przemiany i mówią, że to wszystko było czy jest złe nad tymi zdaniami, no oraz zwracanie uwagi na moralny wymiar życia publicznego, no to jest, to ma ogromne znaczenie.
W pana premiera osobistym doświadczeniu postać Jana Pawła drugiego jakie miała znaczenie?
Ogromne. Ogromne w bardzo wielu momentach. No a powiem, że wtedy, kiedy mnie powołano dwudziestego czwartego sierpnia, tą funkcję mnie Sejm powołał, potem dwunastego września utworzenie rządu, do tego dwudziestego czwartego sierpnia po tym powołaniu poszedłem już do budynku Rady Ministrów i poprosiłem jako jedną z pierwszych rzeczy o połączenie mnie z Watykanem, z ówczesnym księdzem Stanisławem Dziwiszem. No i właśnie mu mówię, co tu się stało i że zostałem powołany na premiera. I on mi mówi, a niech pan chwileczkę poczeka. I za chwilę odezwał się sam Ojciec Święty, co jest rzadkością, żeby on podchodził do telefonu. Potem, kiedy miałem pierwszą wizytę zagraniczną, a było to symboliczne, że ta pierwsza wizyta była w Rzymie, kiedy wszedłem do papieża i siedliśmy naprzeciwko siebie przy takim stole, przy którym on przyjmuje ludzi i rozmawia z nimi, pierwszych kilka długich chwil trzymaliśmy się za ręce i milczeliśmy, bo było to tak coś niezwykłego, prawda? No, że tutaj papież i tutaj ja, polski premier, już innego rządu, innego ustroju, innej formacji, prawda, spotykamy się. No było coś tak niezwykłego, że, powtarzam, trzymaliśmy się za ręce i milczeliśmy.
To były wielkie momenty, to były historyczne chwile, które rzeczywiście były nacechowane dużą ilością dramatyzmu tak naprawdę. Z czasem historia zaczyna się toczyć wolniej, pewne rzeczy nam normalnieją. Jak pan premier ocenia współczesną sytuację, jeśli chodzi o rząd polski, o te wszystkie kłopoty z jego utworzeniem na nowo?
No, oceniam współczesną sytuację bardzo krytycznie. Uważam, że to, co się stało bardzo niedobrego, to jest takie obniżenie standardów życia publicznego i przyzwyczajenie się ludzi do akceptowania tych obniżonych standardów życia publicznego. A więc, że można robić wszystko, że można być skazanym, czy być przestępcą i kandydować do Sejmu, prawda? Czy mieć proces i kandydować do Sejmu, że można mówić nieprawdziwe rzeczy, obiecywać gruszki na wierzbie i mówić poważnie, że ono, jak zechcemy, to wyrosną, prawda? I powtarzać ciągle tego typu obietnice. No i takie zacietrzewienie, umiejętność wzniesienia się wyłącznie ponad interesy własnych partii. To wszystko oceniam bardzo krytyczne, bardzo, bardzo niedobrze. No, ale trzeba wierzyć, że jednak to jest, tylko trzeba mieć wolę też przezwyciężania tego i trzeba wierzyć, że jest to do przezwyciężenia i chcieć to przezwyciężać. No, a jeśli chodzi o najbliższe sprawy, nie wiem, czy ten rząd powstanie, czy nie. Z punktu widzenia sytuacji w obecnym Sejmie, no myślę, że nikt inny niż profesor Belka nie może go uformować. Czy to się stanie, czy uzyska on wotum zaufania, nie wiem. Z drugiej strony niemożność powołania rządu powodująca natychmiastowe rozpisanie wyborów, no sprawia, że W momencie niezwykle dla Polski ważnym i trudnym, w momencie wchodzenia do Unii Europejskiej, decyzji co do budżetu unijnego i tak dalej, no Polska będzie w stanie kampanii wyborczej, a więc w stanie chaosu, dyskusji, debaty, walki politycznej i to jest niedobre. Ale jak będzie, to ja nie wiem. Natomiast wydaje mi się, że to, co jest ważne z punktu widzenia najbliższego, no to jest docenienie, że dla Polski ważne jest, że te wybory do Parlamentu Europejskiego też są ważne z punktu widzenia kształtowania pozycji Polski, bo mówi się o systemie głosowania, to wszystko jest bardzo ważne, ale także to, jak będzie postrzegana Polska, czy Polacy wykazują pewne zainteresowanie i odpowiedzialność za te wybory, czy nie. I kogo wybierają? Czy wybierają ludzi odpowiedzialnych, no takich jak tutaj Jan Kułakowski, ale na każdej liście można znaleźć, no może nie na każdej, ale na wielu, <laughs> prawda, ludzi odpowiedzialnych, choć ten człowiek jest właśnie szczególnie, bym powiedział, kompetentny, prawda. No więc czy będą wybierać takich ludzi, czy też krzykaczy i, i ludzi, no mało poważnych, tak bym powiedział. Więc te wybory też będą ważne z punktu widzenia pozycji Polski w Unii.
Dlatego też chyba zobowiązaniem obywateli powinno być uczestniczenie w nich, przede wszystkim wypowiedzenie się na ten temat w sposób odpowiedzialny.
Tak jest, tak jest. Tak jest i bardzo, bardzo istotny był tutaj też głos episkopatu, który mówił o obecności, o obecności w wyborach, prawda? O tym, no, że jest to jakiś moralny wymiar obywatelskiej odpowiedzialności.
Na zakończenie jeszcze jedno pytanie, które niezmiernie mnie interesuje jako Wielkopolankę i jako kogoś, kto interesuje się tym, jaka może być rola regionu w Europie w momencie, kiedy przystępujemy do Unii Europejskiej. Bo z jednej strony zaczyna się tworzyć jakiś wielki organizm Unii Europejskiej, a z drugiej strony ma się wrażenie, że właśnie dzięki temu takie regiony, takie małe ojczyzny nabiorą większego znaczenia. Jak pan premier to ocenia?
No a więc regiony, polityka wzmacniania regionów i wyrównywania szans różnych regionów, no jest jedną z podstawowych, bym powiedział, polityk Unii Europejskiej i to, że istnieje pewien fundusz regionalny, dalej to, że istnieją pewne struktury dotyczące właśnie współpracy między regionami, charakteryzuje właśnie Unię. Ja uważam, że Wielkopolska jest tutaj, bym powiedział, przodującym regionem polskim, który właśnie we współpracy z innymi regionami w ramach Unii bardzo dużo może skorzystać i zresztą ta współpraca już się rozwija, a teraz zyska ona nowe impulsy.
Oby rzeczywiście tak było. Dziękuję bardzo za wizytę w studiu. Państwa i moim gościem był pan premier Tadeusz Mazowiecki.
Dziękuję bardzo.